Czy wiesz, że twój mózg potrafi reagować na lęk tak, jakby groziło ci realne niebezpieczeństwo? Nawet jeśli to tylko wyobraźnia? Brzmi dziwnie? Zaraz pokażę ci eksperyment, który cię zaskoczy. Wyobraź sobie, że masz przed sobą wielkiego pająka. Nieprawdziwego. Tylko w swojej głowie. A jednak twoje serce zaczyna bić szybciej. Oddech się spłyca, a amygdala, centrum lęku w mózgu, uruchamia alarm. Mózg nie rozróżnia, czy zagrożenie jest realne, czy tylko wyobrażone. Dlatego właśnie lęk potrafi sparaliżować nawet wtedy, gdy nic ci nie grozi. Ale jest trik. Jeśli potrafisz wyobrazić sobie zagrożenie, możesz też wyobrazić sobie bezpieczeństwo. Zamknij oczy i pomyśl o miejscu, gdzie czujesz się spokojnie. Plaża, las, ulubiony pokój. Twój mózg zacznie zmieniać reakcję. Dodaj do tego świadomy oddech. Wdech przez nos na cztery sekundy. Wydech ustami przez sześć. To wysyła sygnał do mózgu: hej, jesteśmy bezpieczni. A teraz wyobraź sobie ten sam pająk, ale w miniaturowym